Cześć, witajcie, Boreczek z tej strony, a wyglądacie kolejny odcinek na moim kanale. My oczywiście jesteśmy w Outlast yy, i bez zbędnego gadania po prostu zaczynajmy. W poprzednim odcinku chyba przeszliśmy tu i ten gościu się nas trochę yy, czepiał. Z tego, co mi się kojarzy. A to może mamy bateryjkę? Niestety nie mamy. Możemy się ukryć, ale nie potrzebujemy się ukryć. Hmm. W sumie chłop mówi tak bez kitu, racja. Idź za śladami krwi, dobra, ale my patrzymy, czy nie ma tutaj nigdzie bateryjek. Sprawdźmy, być może gdzieś tutaj są bateryjki, nie? A no, właśnie o to chodzi. Więc trzeba chodzić i patrzeć, czy są bateryjki, czy nie ma bateryjek, bo jak sami widzicie, bateryjki są bardzo potrzebne. My teraz idziemy, z tego co wiem, do łaźni, tak? A to, to do łaźni. Czyli w tą stronę, ale jakby tą stronę też musimy sprawdzić. Są tu jakieś drzwi. Możemy się ukryć. Więc no, możemy się domyślać, co tu się będzie działo. Będzie goni... gonitwa. Jak nic. Dobra, idziemy tu. Mamy notatki, ale nie, nie dokumenty, tylko notatkę. Dobrze, oczywiście możecie sobie zatrzymać, żeby kto chciałby tu iść. No to już wiem, gdzie mamy się kierować, ale sprawdźmy. Wiecie, jak to jest bateria i te sprawy. No właśnie. Jakby mamy już całkiem niezły zapas, no bo sześć baterii.
No kto wie, być może tędy da się uciec. No. Znajdź wyjście z kanałów. Dobra, sprawdźmy, co jest w tym kierunku. Jest jakieś przejście. Dobra, to jest dużo... O, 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 jakiś zapisik. Tu jest dużo rozgałęzień, ale... Może powinniśmy wrócić tam jednak, bo coś czuję, że tutaj powinni... będzie kontynuacja. A tam moglibyśmy sprawdzić, czy nie ma jakiejś baterii, bo coś czuję, że tutaj już nie będziemy mieli okazji wrócić. No właśnie, jest. Chłop przyciśnięty kamieniami. A my stąd w ogóle chyba przyszliśmy? Tak, czy nie? Nie wiem. Tu jest kratka. No i to jest przejście, czyli... Nie, no stąd przyszliśmy. No dobra, czyli... Dobrze, musimy iść w tą stronę. Tu. I tu. Lecimy. Mm. Martinowi Archimbaudowi. Nie potrafię nawet tego przeczytać. No. Tędy raczej się nie wydostaniemy. A szkoda. Bo postać chyba chciałaby stąd wyjść. O proszę.
O Boże, zapis. No nie no, zapis w tej grze to... Odkręć dwa otwory, aby spuścić wodę. Okej. Czyli my stojąc tu, musimy biec prosto w lewo. Ale najpierw można byłoby pójść prosto i w prawo, tak? Byłoby szybciej. O kurwa, gruby. A my tędy nie przejdziemy przecież. Tędy chyba przejdziemy. No no przejdziemy, zobaczmy, co się kryje. A tu jest to wy... A tu jest gruby, lol. <laughs> Dobra. A i tu jest kratka. Czy to jest sposób na minięcie grubego? Okej. Tam prosto musimy pójść. Ale dobra, my pójdziemy najpierw tutaj. Jakby chyba nie będzie z tym problemu. Dobra, przejdźmy tu. Mamy... Mamy jedno te. Nie wiem nawet jak to nazwać. Wiem jedno, że nie mamy tutaj na pewno bateryjek. I teraz przejdziemy sobie tędy. I patrząc na tą mapę, pos- no dobrze, czyli to jest takie przejście. Kurde, ja się wystraszyłem. Gruby się zirytował, dobra. On tu stoi. Dobra, przejdziemy tędy.
Gruby zrobi kółeczko. A my sobie pobiegniemy prosto teraz. Pięknie. Stamtąd przyszedł chyba. Dobra, a są tu gdzieś bateryjki, bo... Nie ukrywam, żeby się przydały, halo. Dobra tam. Daj ty spokój, gruby. Nie będę idzie za mną. Chodź tu. O kurde. Tego to żebym się nie spodziewał. Że on mnie wyciągnie. Zdążył złapać. Trochę mnie przytrzymał. Myślałem, że mnie rozerwie na pół chyba. Gdzie ta drabinka? Halo? Tutaj, dobra. Elo. O, oby ten gruby tu nie skoczył. <laughs> Musimy się ruszyć, bo baterii nie ma dużo, a... A wydaje mi się, że trzeba dużo przejść, a to jest bardzo ciemno, więc potrzebujemy. Musimy oszczędzać te baterie. Mamy wejście w górę. Let's go. No to na pewno zachęca, żeby wyjść.
No, tam były drzwi, ja wiem, ja wiem. A tu też jest gdzieś ten gościu. Był po drugiej stronie kamyczków. Dobra. Mm.
You, you don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
A jak widać, są tutaj też dobrzy ludzie, więc... Więc nie ma się co bać. A to też dobre pytanie, o co chodzi z projektem Valdier? Jakby... To jest akurat ciekawe. Nieważne, to zobaczymy to zaraz. Się dowiemy wszystkiego. Idziemy znów w dół. I mamy zapis. Dlatego... A nie to kliknąłem, miałem zawsze klikać to. <laughs> Dobrze, będziemy kończyć odcinek. Dzięki za oglądanie. A jeśli właśnie ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika na kanale. Będę wam, będę wam bardzo wdzięczny. Oczywiście nie zmuszam tego, zróbcie to jeśli chcecie. Wpadajcie również na yy, Twitcha, może zacznę kiedyś robić tam live'y, ale póki co jest jeszcze tam za mało obserwujących, żeby robić cokolwiek. Więc dzięki za oglądanie. Na razie.